Chciałbym zawrzeć z uniwersum sojusz apogeum bycia tu ciągle zabija rozwój mój. Potrzebuję czasu, powstałem z gliny czasu. Lepił mnie garncarz garstkę pyłu, jestem winien światu. Garstkę pyłu czy tam piachu i nic więcej. Powiedziałbym to znowu do siebie parę lat wcześniej. Pachnie ze wsi kwitnącym jaśminem, złote zboże wśród pola się śni. Kto się zbudził, kim jesteś, gdzie płyniesz? W nieskończoność wieczorów i dni. Pachnie ze wsi kwitnącym jaśminem, złote zboże wśród pola się śni. Kto się zbudził, kim jesteś, gdzie płyniesz? W nieskończoność wieczorów i dni. Dziękuję jeszcze raz. Dzięki wielkie.
Nawet brak współczucia jeszcze jest to widziany, ale jak ktoś współczuje, będzie niezapomniany.
Spieszmy się kochać ludzi, i nie wiemy, którą oni,
Tak szybko odchodzą ej, pójdą drogą. Spieszmy się kochać ludzi,
odchodzą, nie wiemy, którą oni
pójdą drogą.
Spieszmy się kochać ludzi, i nie wiemy, którą oni
tak szybko odchodzą tak pójdą drogą.
Spieszmy się kochać ludzi, i nie wiemy, którą oni,
tak szybko odchodzą ej, pójdą drogą.
To właśnie tym osiągnął tak wysokie wyniki. Ile to nagród dostał ksiądz Twardowski, Order Uśmiechu, tytuł doktorski, nagrodą PEN uhonorowany, katolickim Noblem za to, że był znany. Zmarł nam w stolicy stycznia pamiętnego, rok 2006, rokiem śmierci jego. W świątyni Opatrzności Bożej został złożony, lecz nie do końca był zadowolony. On na Powązkach chciał mieć swe mieszkanie, a tyle nam zostało dziś po księdzu Janie.
Żal, że się za mało kochało, że się myślało o sobie, że się już nie zdążyło.
Dziękuję ci po prostu za to, że jesteś. Dziękuję ci po prostu. Dziękuję ci po prostu za to, że jesteś.
Otwartym sercem.
Dziękuję ci po prostu.
Dawał, w obronie pokrzywdzonych stawał. Wielki człowiek
Dziękuję ci po prostu za to, że jesteś.
Otwartym sercem.
Dziękuję ci po prostu
Dawał, w obronie pokrzywdzonych stawał.
Za to, że Nie mieści się w naszej głowie, która jest za logiczna za to, że nie sposób cię ogarnąć sercem, które jest za nerwowe za to, jesteś tak bliski i daleki, że we wszystkim inny za to, że jesteś odnaleziony i nieodnaleziony.
Nie chcę z poduszką krzesełka, pieca, łopatki, wiaderka, zegarka. Nie chcę z poduszką krzesełka, pieniędzy, kuferka, Szekspira, szafy. Nie chcę z poduszką krzesełka, sweterka, skarbonki, trąbki, pudełka. Domu, co stał się już duchem, lecz przywróć mi święty Antoni, mój kubek z jednym uchem.
Czy nie przekrzykiwałam ciebie? Czy nie przychodziłam stale? Czy nie uciekałam w ciemny płaszcz ze swoim sercem wczorajszy? Czy nie przekrzykiwałam ciebie? Czy nie przychodziłam stale? Czy nie uciekałam w ciemny płaszcz ze swoim sercem wczorajszy? Modlę się, Panie, aby mnie zasłaniał. Był byle jaki, ale przezroczysty. Żebyś widział kaczkę z płaskim nosem, żółtego wiesiołka, co kwitnie wieczorem. Wciąż od początku świata cztery płatki maku, serce, co w liście wzruszenie rysuje. Chociaż serce bije po ciemku,
Kiedy ręka płacze.
Jestem z domu dziecka i nic o tobie, Janie, dotychczas nie wiedziałem. Dopiero w internacie o tobie się dowiedziałem, jak kilka twoich wierszy do poduszki przeczytałem. Podrzuciła mi je pani, która powiedziała, że świetną książkę o tobie czytała. Mówiła, że byłeś zakompleksiony i wciąż zamyślony. Chudy, z poczuciem własnej brzydoty i małej wartości. Według mnie już wtedy byłeś piękny i miałeś nieludzkie pokłady miłości.
Mieszkam w internacie takiej specjalnej szkoły i wiem, że nie zawsze jesteśmy jak anioły i choć trochę od reszty ludzi odstajemy, to zawsze się szanujemy. A gdy długo się nie widzimy, to bardzo ze sobą tęsknimy. Więc dziękuję Ci za to, że spędziłeś w żydowskiej parafii 3 razy wiosnę, zimę, lato. Nie wiem, co to wojna, nie wiem, co to grzech. Za młody jestem. Moje szczęście, mój pech. Ty wycierpiałeś w czasie wojny ból fizyczny i psychiczny.
Bo obserwowałeś z okien swego warszawskiego mieszkania getto, smutek i codzienne ludzkie umieranie.
Pisał o Bogu, ludziach, ich problemach, o metaforach, odwołaniach i ich znaczeniach. W charakterze modlitewnym tworzył wiersze, emocje w epitetach były najważniejsze.
Twardowski dobrym księdzem był, zapamiętajmy go tak, jakby dalej żył. Poezjował nam, poezjował światu, lubił pisać książki nie dla poematu. Twardowski dobrym księdzem był, zapamiętajmy go tak, jakby dalej żył. Poezjował nam, poezjował światu, lubił pisać książki nie dla poematu.
Módlcie się o miłość prawdziwą, o miłości bez nadziei, która nigdy się nie zmieni. Możecie wierzyć jak żółw pomaleńku, lecz uwierzycie wreszcie, choćby było to po ciemku. To
Kapłaństwa się boję, kapłaństwa się lękam i przed kapłaństwem klękam.
1 czerwca w Warszawie na świat przychodzę poeta. Kocham przyrodę i ludzi, wiara to moja planeta. Uczę się praktyki, a kiedy zdaję maturę, doradzam się swego serca, wybieram literaturę. I nagle świat się zmienia, Bóg, honor i ojczyzna. Odkładam swe marzenia, kraj porywa trucizna. Przerwać więc trzeba naukę, bronić swych wartości i w walkach szeregach służyć w imię wolności.
Kapłaństwa się boję, kapłaństwa się lękam i przed kapłaństwem klękam. Kapłaństwa się boję, kapłaństwa się lękam i przed kapłaństwem klękam.
Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna. Potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna.
Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie jak patos i humor, jak dwie namiętności wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą jak drozd, milkną w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon, żeby widzieć naprawdę.
Zamykają.
Dobra, to ja po prostu zarapuję.
Wiesz, co mnie dziwi? Wersy w TV. Wielkie wyniki, Bez komitywy, masz tu hashtag, bez szesnastka. Jestem tutaj po to, aby dać wam hasła, pchać do miasta. Chrystus zbawia, inni mogą mówić, że to rap, nie gadka. Dla tych, co zabili swoją duszę, ja nie muszę dłużej. Wyciągam kuszę. Nie ma tutaj takich rzeczy, które mi nie przeczą. Wiem, kto leczy, kto uzdrawia. Pan aptekarz, on też zbawia. Kto by nie negował, to i takich trafia. Nie ma tutaj takich basów tajpan. Jaki punchline, taki rap gram. Wielki skandal, hot 16. Kto mnie nominował do tych tekstów, brat? Kto ma nominował?
Yeah, one, yeah, gospel hip hop, yeah, sprawdź to, yeah, sprawdź to, wiesz, o czym mowa, to freestyle'owa jajecznica dzieciaków z graja, żeby to zrobić, trzeba mieć jaja, haha, teraz tak to znakomite i sprawdź to, na ten temat ktoś mógłby nagrać płytę, nie, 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 ja tutaj po domu kultury się krzątam, wiesz co, dzieciaku, to jest jeden wielki spontan. Pozdrawiam Warszawę, całą okolicę, teraz tu zrobimy rapową jajecznicę. A, teraz to znasz, wiesz, o czym mowa, który robi najlepszą jajecznicę? Teściowa, właśnie.
Trzecie miejsce w konkursie RAPowanie o księdzu Janie przypadło dla zespołu szkół w Starej Przysiece Drugiej. Dziewczyny, a wow, tak! Ola, Blanka i Sandra, bardzo serdecznie Was zapraszamy. Można piszczeć, można krzyczeć, bo warto.
To ja mam najcenniejsze.
Tak, dyplom jest dla każdej dziewczyny, nagroda też. Tak, żeby była pamiątka. Tak więc bardzo gratulujemy i brawa, ale dziewczyny, dziewczyny, jeszcze nie musicie. Halo! <laughs> Tak, o tym można zapomnieć. O właśnie, tak to podporządkujmy. Wszyscy zwycięzcy są proszeni o złożenie autografów. Co było po trzecim? No drugie oczywiście. Drugie miejsce w konkursie przypadło, zostało przyznane przez jurorów dla zespołu szkół w Starej Przysiece Drugiej. Wow! No jasne, pani się dzisiaj wyskacze dla dziewczyn w składzie Aleksandra Strużyńska, Weronika Biała, Patrycja Kozłowska. Dziewczyny się podbiły te serca jurorskie. Proszę bardzo, panowie. Nie zapomnijcie, że czekamy na wasze autografy.
Gratulujemy. Tutaj zapraszamy dziewczyny, tak, za kulisy. Tada, tada, tada. Pierwsze miejsce dla, jak myślicie? Dla zespołu Gimnazjum imienia Mikołaja Kopernika w Słupcy. Brawo bardzo serdecznie. Kamila Sokołowska i Maciej Śmiechowski. Warto było czekać. Zdążycie na pociąg. Proszę bardzo. Coś jeszcze usłyszycie, bo...
Gratuluję wam serdecznie. Trzymajcie te wasze dyplomy. Ja chcę uścisnąć waszą dłoń. Rozwijajcie się wokalnie i...
Ale emocje. Super. Podpisać. <laughs> To było pierwsze miejsce. I jeszcze, no właśnie, nie mam dyplomu, bo on już prawie został nadany pocztą. Jeszcze jest jedno pierwsze miejsce, już mam takie przyruchy jakieś raperskie, dla Jakuba. Właśnie tak, dla Jakuba, który, no właśnie, to wam pokażę. Jakub Biegniewski to był pierwszy, czyli pierwsi nie będą ostatnimi, a zostaną pierwszymi. Kuba przyjechał, wyśpiewał i musiał uciekać, bo miał najdalej, bo to był ze stron zachodniopomorskiego, także może brawa dla Jakuba, co? Usłyszy, będzie nagrane.
Dobrze, Jakub, jak będziesz oglądał, to
Tak, pozdrawiamy Jakuba. Słuchajcie, no zawsze wszystko ma swój koniec. Ważne, żeby pewnie zostało gdzieś tam głęboko i tu, i tu, bo to najważniejsze. Ja się wam, panowie, bardzo kłaniam i nie mówię do widzenia, tylko do zobaczenia, bo coś sądzę, że musimy coś wyprodukować na okoliczność naszego spontanicznego, ale bardzo wartościowego spotkania. Zapraszamy was do współpracy, bo warto.